Siemaneczko, zasanusze. Możecie mnie zapytać, skąd ja mam aż tyle tych wszystkich itemów? No odpowiedź jest prosta. Możliwe, że udało mi się wygrać pewien event. Ale tak jak ja mówiłem, nie będę, ale bowiem żadnych takich, wiecie, dodatkowych itemów zbierał oraz przyjmował itemów od innych ludzi. A więc myślę, że powoli powinniśmy zacząć jakkolwiek grindować. No przecież nie mogę być biedny na B S M P. Wiecznie, prawda? O, co my tutaj mamy? Czyżby drobny cape? No muszę wam powiedzieć, myślę, że zanim tam zejdziemy, to... O kurczę, zombiaki. Myślę, że powinniśmy sobie zrobić jakikolwiek piecyk i przepalić choć trochę tych rzeczy, które chcemy przepalić. Muszę wam powiedzieć, te nowe furnace są nie najgorsze. Teraz najważniejsza rzecz, która przyda nam się w kopaniu, tarcza. Szczerze mówiąc, wiadro jest najważniejszą rzeczą, bo wtedy mógłbym robić sick M L G jumpy, ale to można pominąć. Żelazo. Myślę też, że złoto może nam się przydać. No, co jak co, gaple są nie najgorszą formą ogarniania zdrowia. Głównie przy P V P, ale co z tego. O kurwa, szkielet. O, aż dwa. Tarcza. Ała. Nie podoba mi się to. Muszę wam powiedzieć, coś mi, coś mi lekko nie wyszło. Zostaje mi cztery życia. Hmm. A łóżko chyba lekko straciłem, więc myślę, że mamy pewien problem. Oj, mamy bardzo, ale to bardzo mało czasu na to, żeby ponownie odnaleźć moje itemy, w których też jest chyba łóżko. Przynajmniej tak mi się zdaje, bo nie pamiętam. Jestem na tyle inteligentny, że zapominam takich rzeczy podstawowych. Och, no bez jaj. Wow.
Nice.
W jaki sposób ten creeper mnie nie zabił, to jest jakiś cud. Tutaj widzę kogoś szkieleta. Teraz pytanie, gdzie ja do diaska byłem. Czy ja byłem tu, czy byłem tam? No powiem tak, nie ciekawie to wygląda. Patrząc na to, że nie mam jedzenia, za mną jest creeper i tu jest bardzo duża ilość mobów. Chciałem sobie ogarnąć na tego chłopa jedzenie, ale myślę, że to może nie zadziałać. I tam widzę jakieś moje le lekkie budowle. Póki nie ma szkieleta, myślę, że możemy być odpowiednio szybsi od nich. Jest, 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 mamy moje itemy razem z łóżkiem. I teraz pozwolicie, że troszeczkę oszukam to, co powiedziałem. I zjem gapla. Przepraszam was, przepraszam, ale żeby nie było, tylko jeżeli skraftuję pierwszego gapla, pierwszego gapla, którego skraftuję, wyrzucę go, żeby był fair i żeby był balans. O kurde, szkielet. Nie lubię szkieletów. No jak ten chłop nie przy- Wow, ja jestem bardzo dobry w tę grę, wam muszę powiedzieć. Z tarczą idzie mi gorzej niż bez tarczy. Myślę, że jeżeli uda nam się cokolwiek, to... O, wiecie co, wiecie co? Ja potrzebuję armor zrobić. Chrzanić cokolwiek, co chciałem powiedzieć, ja potrzebuję armor. Spodnie, klata, skarpetki. No i wygląda na to, że na nic więcej nas nie stać. Póki co. Okej, jeżeli dobrze pójdzie, to po zjedzeniu tego Rotten Flesha, choć troszeczkę powinienem pod... Ach, H P podleczyć. Wow, normalnie to jest jakiś generator zombiaków. O kurde, przez przypadek weszłem. To bardzo niedobrze. Ale dobra, leczymy się, leczymy się. I bynajmniej nie psychicznie. O, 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 cholera. Myślałem, że to będzie łatwy, prosty odcinek, a tu nie. A tu już raz dedłem bez łóżka.
O, mamy łuk, let's go. O cholera, o cholera. Ja sam tymi panami nie chcę gadać, ała, jeszcze dostałem full damage. Dobra, speedrunujmy. Duru, duru. To było, i to było bardzo szybkie skraftowanie miecza, normalnie world record. Pan może sobie odejść. Zaczynam myśleć, że ten cave może nam lekko nie sprzyjać, patrząc po tym, jak zero jest tutaj diaksów, a jest mnóstwo mobów. Ale dobrze, może jeżeli pójdziemy na drugą stronę cave'a, szczęście nam dopisze. Dalej nie ma diamentów, ale tak patrząc na moje inwentory, myślę, że będziemy potrzebowali jeszcze trochę żelaza. I dla wszystkich bystrzaków, którzy mi teraz mówią: Szymon, przecież możesz postawić łóżko i się odrespiać w nieskończoność, a potem możesz rozwalić to łóżko i możesz się położyć ponownie i tak w nieskończoność. Ja wam mówię, nie pytałem. O cholera. No człowiek by poszedł, ale nie wiem, czy powinien. Niby człowiek wie, że nie powinien podchodzić, ale jednak coś go ko- Okej. Ile tu, ile tu jest szkieletów? Wiecie co, ja chyba podziękuję. Ja, ja taką, ja taką kampanię to ja... Okej, nie wiem co to było, ale i nie za... O, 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 no, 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 no. Ja preferuję widzieć rzeczy. No, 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 no. Nie, nie, nie. Ja dzięki, ja dzięki, ja nie chcę, ja naprawdę nie chcę. I dlatego lepiej nie kozaczyć. O cholera! Nie, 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 to nie było moją intencją, to nie było moją intencją. No, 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 nie, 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 no, out, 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 out. O, ho, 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 ho. Nie, o stary, słuchaj, stary, słuchaj, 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 pogadajmy o tym, pogadajmy o tym, pogadajmy o tym. Okej. O cholera! Essa z siebie mi na razie starczy. Myślę, że powinniśmy poszukać nowego cave'a i przestać igrać jak idiota ze śmiercią. No, wygląda na to, że udało mi się znaleźć jakiś nowy cave i słyszę bardzo dużą ilość zombiaków. Okej, to jest bardzo dziwnie wyrenderowane, jakby to był kwadrat. O, tu jest kolejny, o jeju. Jeszcze trzeci, czwarty, pi- o Jezu! Okej, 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 panowie. Panowie, myślę, że my tutaj potrzebujemy zrobić drobną kolejeczkę. Zapraszam do kolejki. Zresztą myślę, że tam jest jakiś spawner zombie albo coś tego typu, no bo żeby aż tyle zombiaków naraz, jest to co najmniej nietypowe. I kolejny! Ej, patrz na to, miałem rację. Zaiście spawner zombie. I perfekto, kolejny cave, który możemy eksplorować. O, w końcu, Jesus. Perfekto, pierwsze diamenty. Genialnie. Teraz wystarczy, że wrzucę jakiś useless itemek. No, myślę, że z diamentem w dłoni mogę zakończyć ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozwolicie, że ja się teraz schowię, bo sam nie wiem, czy to zakończenie będę mógł nagrać żywy, jeżeli bym się nie schronił. Dzięki wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie i to jest moja powiększona morda.